Cześć! Może się zdarzyć, że zgubisz telefon lub tablet. Co zrobić w takiej sytuacji? Możesz na przykład spróbować je zdalnie zlokalizować. W tym odcinku opowiem, jak to zrobić w przypadku urządzeń z Androidem. Jest to możliwe pod warunkiem, że telefon jest włączony, ma włączoną transmisję danych i G P S, ma skonfigurowane konto Google i włączoną funkcję zdalnej lokalizacji. Aby zobaczyć, jak to działa, zlokalizujmy mój telefon. Wchodzimy na stronę play kropka google kropka com i logujemy się do swojego konta Google. Klikamy w ikonę koła zębatego i wybieramy opcję Menadżer urządzeń Android. W ciągu kilkunastu sekund telefon zostanie zlokalizowany z dokładnością do piętnastu do trzydziestu metrów. Ten obszar zostanie zaznaczony na mapie niebieskim kółkiem. Jeżeli wiesz, że telefon jest gdzieś blisko Ciebie, to możesz kliknąć w ikonę Zadzwoń. W telefonie włączy się sygnał, przy pomocy którego zlokalizujesz swój telefon. Opcja zadziała nawet jeśli urządzenie jest wyciszone lub jest ustawiona tylko wibracja. Zagubione lub skradzione urządzenie z Androidem możemy też zdalnie zablokować lub zresetować do ustawień fabrycznych. O tym, jak to zrobić, dowiecie się z naszego kolejnego odcinka. To wszystko na dziś. Subskrybujcie, lajkujcie, zostawiajcie komentarze. Nie zapomnijcie kliknąć w dzwonek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Dziękuję i do zobaczenia. Możesz na przykład spróbować je zdalnie zlokalizować. W tym odcinku <laughs> Sorry, co zrobić w tej sytuacji? Przepraszam, ale to jest jakieś takie śmieszne.
To jest bardzo poważna sprawa.
Nie śmieszy was to?
Nie no.
No i że muszę go zlokalizować. <laughs> No nie wiem, jakoś mnie to śmieszy. No nie no, faj-, no fajnie, że można go zlokalizować. Właśnie, no. Cześć. <laughs> Przepraszam. Cześć. Może się zdarzyć, że zgubisz telefon lub tablet. <laughs> Co zrobić?